Nie wiem, ten pies będzie ciągle chodził.
To ja idę na mida. Tylko zerknąć na
A.
To idź.
początku.
Jakiego pies tam chodzi na B.
No, no, careful.
Jest jeden, na daleko, na paki.
Mhm.
Tylko jeden póki co.
B, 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 B.
I tam coś jest.
Wyszedł jeden. Dwóch. Typie jesteś tu.
Two B. One B.
Aha. Rampa.
Mam blisko jeden. I ławka jeden.
Jesteś z jakimś typem, z randomem.
Nie mam H P, nie mam skilla, a to oznacza tylko jedno. Jestem bogiem tej gry.
Ach. Skoczyłem cię, czy nie? Zepujesz to, kurwa!
Head to.
Zjeby. No.
<laughs>
Wojtuś, powiedz, że to się nagrało. Proszę.
Ale tak, nagrało się auto. Ale farta, bo akurat